Przechodząc do pozycji pompki rozstawiasz dłonie na szerokości barków, trzymając jedną rękę płasko na ziemi, a drugą opierając na piłce lekarskiej. Stopy rozstawiasz stabilnie na szerokości bioder, utrzymując prostą linię korpusu. To jest Twoja pozycja startowa. Na wdechu, opierając jedno ramię na piłce, uginając łokieć, zbliżasz klatkę piersiową do ziemi. Na wydechu, prostując łokcie powracasz do pozycji startowej. Następnie przesuwasz piłkę w kierunku drugiej ręki i wykonujesz pompkę po drugiej stronie. Ćwiczenie kontynuujesz do wybranej ilości powtórzeń.